W kręgu Światowita, taśma trzecia, ścieżka druga. Neandertalczycy. Już przed kilkudziesięciu tysięcy lat człowiek neandertalski nie przechodził obojętnie obok naturalnego zjawiska śmierci swoich najbliższych bądź innych osobników ze swego otoczenia. Wykopaliska archeologiczne dostarczyły wielu przykładów celowego i nie mniej świadomego postępowania z ciałami zmarłych. W początkach naszego stulecia, podczas prac archeologicznych, znaleziono w jaskini francuskiej Chapelle aux Saints męski szkielet neandertalczyka ułożony w specjalnie przygotowanej jamie głębokiej ponad 1 metr, długiej 1,5 metra i szerokiej około 1 metra. Zmarły był ułożony na plecach, z głową zwróconą na zachód, z nogami lekko podkurczonymi i prawym ramieniem ułożonym jakby do snu. W tej samej jamie znajdowały się wyroby krzemienne, nienaruszone kości bizona oraz pewien zapas czerwonej ochry. Stan zachowania kości bizona wskazywał, że do jamy musiały być one włożone razem z mięsem. W innej jaskini we Francji, w La Ferrassie, wykopano w latach 1912-1921 cztery szkielety neandertalskich dzieci. U dwojga stwierdzono z całą pewnością, że zostały pochowane w specjalnie wykopanym zagłębieniu. Wszystkie szkielety miały podkurczone nogi. Jeden ze szkieletów miał skrzywiony kręgosłup, zgięte ramiona i mocno podkurczone nogi. Nie ulega wątpliwości, że ciało musiało być skrępowane. Te same spostrzeżenia odnoszą się również do szkieletu starszego dziecka, którego prawe ramię wygięte było w łokciu tak, że dłoń sięgała do lewego barku. Zmarły leżał na plecach, z tułowiem lekko obróconym w lewą stronę i silnie podkurczonymi nogami. Przytoczone przykłady pochówków neandertalskich wskazują na przestrzeganie przez te prymitywne istoty ludzkie pewnej regularności w układaniu zwłok w jamach grobowych. Na pewno nie jest kwestią przypadku, że większość zmarłych posiadała kończyny mocno zgięte w kolanach, wyraźnie podkurczone. Trudno odpowiedzieć na pytanie, czy chodziło tu o względy zabezpieczenia się przed wszelkimi złymi poczynaniami zmarłego, przed jego nieprzewidzianym powrotem na ziemię i dlatego skrępowano mu nogi, czy może były to zaczątki zwyczaju układania zwłok w pozycji jakby embrionalnej, symbolizującej wiarę w ponowne odrodzenie się dzięki sile płodności ziemi. Taki zwyczaj grzebania zmarłych po upływie wielu tysięcy lat będą stosowali pierwsi rolnicy i hodowcy, ludzie z gatunku współczesnego Homo sapiens. Neandertalczyk w jakimś stopniu przejawiał troskę o zmarłych, czego dowodem jest grób młodego osobnika odkryty w jaskini Shanidar w górach Zagros w północnym Iraku, datowany metodą C14 na około 50 tysięcy lat.
W grobie tym zwłoki zostały ułożone na podściółce z gałązek, a przy nich złożono pąki barwnych kwiatów, jak wykazała analiza pyłkowa pobranych próbek. Były to rośliny o barwnych kwiatach, żółty starzec, szafran o kwiatach niebieskich oraz różnokolorowe bławatki. Gatunki tych kwiatów kwitną w górach Zagros późną wiosną lub wczesnym latem. Nazwa człowieka neandertalskiego pochodzi od znaleziska szczątków kostnych w grocie Feldhofer w dolinie rzeki Neander, po niemiecku Neandertal, Dolina Nendra, koło Düsseldorfu, Republika Federalna Niemiec. Dzika i pokryta kamieniami dolina została tak nazwana dla uczczenia pamięci Joachima Neumanna, pastora z Düsseldorfu, który jako znany kompozytor niemiecki przyjął z greckiego pseudonim Neander. Przełomowe odkrycie nastąpiło przypadkowo w 1856 roku podczas wybierania kamieni z Doliny Neandra. Wydobyto wówczas część czaszki, tak zwanej kaloty, dwie kości ramieniowe, kości obojczyka, dwie kości udowe, fragmenty łopatki, miednicy i żeber. Te cenne znaleziska zostały uratowane przed zniszczeniem dzięki Hansowi Fuhlrottowi, nauczycielowi biologii w gimnazjum w pobliskim Elberfeld, który przekazał je do specjalistycznego zakładu Uniwersytetu w Bonn. Człowiek neandertalski był więcej niż średniego wzrostu, 160-165 cm, rzadko 180 cm. Posiadał charakterystycznie pochyloną do przodu sylwetkę, krępy tułów, krótką szyję i potężne krótkie nogi. Sklepienie czaszki było nieco wyższe niż u istot praludzkich, jednak znacznie niższe niż u ludzi współczesnych. Cechowała go znaczna pojemność czaszki, od 1200 cm3 do ponad 1600 cm3, zbliżona do czaszki Homo sapiens. Od człowieka współczesnego wyróżniało go wyraźnie płaskie, pochyłe i jakby cofnięte do tyłu czoło z wydatnymi wałami nadoczodołowymi. Żuchwa człowieka neandertalskiego była pozbawiona charakterystycznej brody. Szeroki nos, duże zęby i inne cechy odróżniały go od współczesnego człowieka zwanego Homo sapiens. Neandertalczycy, reprezentujący szczebel ewolucyjny poprzedzający człowieka współczesnego, żyli głównie w zachodniej i południowej Europie, na kontynencie afrykańskim oraz w południowych regionach Azji w okresie od mniej więcej 120 tysięcy do około 40 tysięcy lat temu. Ślady ich pobytu znajdowano w jaskiniach i grotach górskich, które służyły im za mieszkanie, schronienie lub miejsce praktyk i zwyczajów obrzędowych, jak też za miejsce grzebania zmarłych. Na obszarze ziem Polski jak dotąd nie stwierdzono szczątków kostnych człowieka neandertalskiego. Zachowały się jednak nieliczne ślady pobytu tych ludzi. Różnorodne narzędzia krzemienne lub kamienne, służące do cięcia skór, ćwiartowania upolowanej zwierzyny, obróbki drewna i kości oraz wykonywania wszelkich czynności związanych ze zdobyciem pożywienia i jego konsumpcją.
Człowiekowi neandertalskiemu znana była technika tzw. retuszowania narzędzi krzemiennych, uzyskiwana przez odbijanie drobnych wiórków specjalnie używanymi do tego celu tłuczkami kamiennymi. Neandertalczycy wykorzystywali również surowiec kościany. Kultura, której nikłe ślady pozostawili po sobie ci ludzie, określana jest dzisiaj mianem mustierskiej od miejscowości Le Moustier we Francji w departamencie Dordonii. Tam bowiem odkryto prawie kompletny szkielet młodzieńca neandertalskiego wraz z charakterystycznymi przedmiotami. Lokalne sposoby wytwarzania narzędzi powodowały zróżnicowania kulturowe. Ziemie Polski, zwłaszcza regiony Gór Świętokrzyskich, bogate w zasoby surowca krzemiennego, występującego na powierzchni w postaci tzw. Buł krzemiennych lub rdzeni, przypuszczalnie w ciągu tysiącleci nawiedzane były przez gromady neandertalskie. Trwająca jednak prawie milion lat epoka lodowcowa uniemożliwiała kontynuację osadnictwa pierwotnego. Ślady pobytu ludzi pierwotnych były zacierane lub wręcz niszczone na naszych ziemiach przez następujące po sobie zlodowacenia. Lodowce, jako zjawisko naturalne, występowały cyklicznie przez cały czas istnienia naszej planety ziemskiej. Istnieją również współcześnie, obejmując swym zasięgiem około 10% powierzchni stałych lądów ziemskich. Dzisiejsze obszary podbiegunowe Antarktydy, Grenlandii, wysp arktycznych pokrywają stałe lody. W zależności od zmian klimatycznych obszar zlodowacenia ulegał różnym przeobrażeniom. Na przykład znaczne ochłodzenie klimatu pod koniec ery trzeciorzędu spowodowało kilkakrotne poszerzenie obszaru zlodowacenia półkuli północnej. Z nastaniem ery czwartorzędu, w której dzisiaj żyjemy, nastąpiła epoka lodowcowa Pleistocen. Całkowite ustąpienie lodowców z naszych ziem przypada dopiero na około 11-10 tysięcy lat temu. Lodowce plejstoceńskie podczas swego największego rozprzestrzenienia obejmowały obszar prawie 45 milionów kilometrów kwadratowych i magazynowały około 90 milionów kilometrów sześciennych wody. Nastąpiło wówczas obniżenie poziomów mórz i oceanów prawie 150 metrów. Cofnęły się brzegi lądów, wynurzyły się nowe wyspy i pomosty lądowe. Na przykład Wyspy Brytyjskie zostały połączone z kontynentem europejskim stałą pokrywą lodową. Również nastąpiło połączenie Azji z Ameryką poprzez Alaskę. Główny ośrodek zlodowacenia na kontynencie europejskim koncentrował się na Półwyspie Skandynawskim. Zgromadzone olbrzymie masy lodu powoli rozlewały się w kierunku południowym, przekraczając zagłębie Bałtyku i ograniczając swym zasięgiem przylegające do niego niziny środkowoeuropejskie. Lodowce skandynawskie nawiedzały obszar Polski 4 razy. Pierwsze zlodowacenie, zwane Szczecińskim lub Günz, te ostatnie nazwy przyjęte zostały w literaturze europejskiej od nazw rzek alpejskich, po które sięgały lodowce w Alpach, wystąpiło około 800 tysięcy lat i trwało do około 540 tysięcy lat.
Przypuszcza się, że lodowiec skandynawski dotarł wówczas nie dalej jak do obszaru Polski Środkowej i nie pozostawił po sobie widocznych śladów. Pod wpływem cyklicznego ocieplania klimatu lodowiec cofnął się do swego macierzystego położenia. Okresy cofania się lodowców nazywa się interglacjałami, w przeciwieństwie do glacjałów, czyli postępujących po sobie zlodowaceń. Pierwszy interglacjał na ziemiach Polski trwał od około 540 do około 480 tysięcy lat. W drugim zlodowaceniu, zwanym krakowskim albo Mindel, w granicach 480 tysięcy do 430 tysięcy lat, lodowiec osiągnął największy zasięg na ziemiach Polski, docierając aż do podnóża Tatr. Południowa granica głazów narzutowych, które z lodowcem dotarły z górskich terenów Skandynawii, przebiegała północnymi garbami Podgórza Karpackiego. Ponieważ z drugiej strony lodowiec karpacki wyszedł z wysokich partii gór na Podgórze, wolna przestrzeń pomiędzy tymi zlodowaceniami wynosiła niewiele ponad 50 kilometrów. Po zlodowaceniu krakowskim nastąpił długotrwały interglacjał, który trwał od około 430 do około 240 tysięcy lat. W tym czasie temperatura osiągała znacznie wyższy poziom w skali rocznej niż obecnie. Z południa dotarła do Polski flora leśna, która rozprzestrzeniła się po całym kraju. Pod koniec okresu, to jest około 250-230 tysięcy lat temu, pojawili się najstarsi znani i udokumentowani znaleziskami archeologicznymi mieszkańcy naszych ziem, którzy potrafili wyrabiać z odłupków krzemiennych prymitywne narzędzia. Nikłe pozostałości obozowisk ludzkich znalezione na Śląsku zawierają ślady ognisk świadczących o umiejętności niecenia ognia. W przedostatnim zlodowaceniu, tak zwanym środkowo-polskim albo RIS i trwającym od około 240 do około 120 tysięcy lat, lodowiec dotarł do środkowych partii kraju, mniej więcej na linii Wrocław, Góry Świętokrzyskie, Włodawa. Wolna przestrzeń od lodów wynosiła około 200 km w pasie równoleżnikowym. Pod koniec tego zlodowacenia zjawili się pierwsi mieszkańcy jaskiń na Wyżynie Krakowsko-Częstochowskiej. Nikłe ślady ich pobytu stwierdzono w niskich pokładach warstwowych w jaskini Nietoperzowej oraz w Piekarach koło Krakowa. W ostatnim interglacjale, który trwał od około 120 do około 70 tysięcy lat, panował klimat leśny, zbliżony do współczesnego. Następowało dalsze, okresowe zaludnianie jaskiń przez koczujące gromady zapewne wspomnianych już neandertalczyków, po których szkielety nie zachowały się.
Ostatnie badania jaskiń polskich wniosły jednak interesujące elementy do poznania życia tych odległych w czasie ludzi. W jaskini Raj, położonej na zboczu Czerwonej Góry, 328 metrów nad poziomem morza, między Kielcami a Chęcinami, zostały ujawnione ślady czerwonego barwnika mineralnego oraz specjalne rozcieracze kamienne służące do proszkowania barwnika. Niewątpliwie barwnik ten był przeznaczony do malowania ciała w celach magicznych. Można więc przypuszczać, że neandertalczykom, którzy zamieszkiwali jaskinię Raj przed około 50 tysięcy lat, nieobce były praktyki magiczne, wynikające być może już z ukierunkowanych wierzeń prymitywnych. Nie z mniejszą czcią niż do zmarłych ze swego otoczenia odnosili się neandertalczycy do masowo przez nich zabijanych niedźwiedzi jaskiniowych, które dostarczały mięsa, tłuszczu i wspaniałego futra. Niedźwiedź jaskiniowy zajmował szczególną pozycję w życiu ludzi neandertalskich. Zwierzęta te otaczane były wielkim szacunkiem, oddawano im hołd, odprawiano nad nimi obrzędy. Można już mówić o kulcie niedźwiedzia jaskiniowego rozpowszechnionym u neandertalczyków. Szczególnym obiektem kultu była głowa niedźwiedzia, którą uważano niemal za świętą relikwię. Zawieszano ją na świętych miejscach, na drzewach lub wbijano na pale ustawiane w jaskiniach. Znane są pochówki głów niedźwiedzich. W jednej z górskich grot w Szwajcarii, położonej na zboczach Alp, natrafiono na zbiorowo ułożone czaszki niedźwiedzi jaskiniowych, których oczodoły zwrócone były w jednym kierunku. Na południu Francji w jaskini Montepin, odkrytej w 1920 roku, znajdowała się świątynia niedźwiedzia, do której można było się dostać tylko przez koryto rzeki. W tym świętym pomieszczeniu skalnym był drewniany posąg niedźwiedzia, któremu podczas wykonywania obrzędów przyprawiano prawdziwą niedźwiedzią głowę. Świadczył o tym fakt odnalezienia niedźwiedziej czaszki obok posągu pokrytego niedźwiedzią skórą. Myśliwi neandertalscy potrafili wykorzystywać warunki terenów łowieckich i mieli własne sposoby polowania. W słynnej Smoczej Jamie w pobliżu Grazu w Austrii, wykutej w wapiennej skale, ciągnącej się na przestrzeni około 500 metrów, polowali w ten sposób, że ogniem i krzykiem zmuszali niedźwiedzie do ucieczki przez wąską szczelinę między ścianą a wielkimi głazami zawalonego sklepienia jaskini. W miejscu, gdzie szczelina się rozszerzała, dając początek właściwej jaskini, oczekiwali na wychodzące zwierzęta uzbrojeni w kije, maczugi i broń kamienną. Właśnie w tej części jaskini znaleziono liczne kości niedźwiedzie i porozbijane kamienie. Podobnych podstępów używali myśliwi neandertalscy zamieszkujący jaskinię Teshik-Tash w Uzbekistanie. Polowali oni na wyjątkowo płochliwego i czujnego syberyjskiego kozła skalnego. Neandertalczycy z Teshik-Tash, którzy osiągnęli wysoki poziom sprytu i sprawności myśliwskiej, dobrą znajomość zwyczajów zwierzyny oraz umiejętność bezbłędnego orientowania się w terenie, zapędzali zwierzęta nad szczelinę skalną, trudną do przeskoczenia nawet dla największych i najsilniejszych kozłów. Spadające na dno szczeliny okazy stawały się łatwą zdobyczą.
Homo sapiens na widowni. W tym czasie, kiedy gromady neandertalczyków wędrowały po Europie i innych dostępnych wówczas dla zasiedlenia obszarach globu ziemskiego, pojawiać się zaczął człowiek współczesny, czyli Homo sapiens. Wprawdzie przyjmuje się, że Homo sapiens oddzielił się od wspólnego z Homo neanderthalensis pnia około 60 tysięcy lat temu, to jednak masowe występowanie naszych bezpośrednich przodków nastąpiło dopiero w 40. tysiącleciu przed naszą erą. Nowi przybysze szybko zdobywali najkorzystniejsze tereny łowieckie i, jak zdają się wskazywać pewne dane archeologiczne, tępili napotkane gromady neandertalczyków. Ślady jednej z takich rzezi sprzed około 30 tysięcy lat temu stwierdzono w jaskini Krapina w okolicach Zagrzebia. Od tego okresu liczy się wyginięcie człowieka neandertalskiego. Człowiek pierwotny już w pierwszych okresach swego działania dążył do rozwoju cywilizacji. Pozostawił po sobie wspaniałe malowidła wykonywane na ścianach jaskiń. Ta fenomenalna sztuka, podziwiana obecnie, powstawała w ciągu wieków. Tysiące malowideł i wspaniałych rytów, utrwalonych przez nieznanych artystów, widnieje dzisiaj na ścianach jaskiń w południowo-zachodniej Francji i na obszarach północnej Hiszpanii. Po obu stronach Pirenejów znaleźć można najwspanialsze dzieła, prawdziwe galerie sztuki pierwotnej. Do nich zalicza się słynną grotę Lascaux, odkrytą przypadkowo w 1940 roku blisko miasteczka Montignac we Francji, gdzie znaleziono około 800 malowideł i rytów. Słusznie powiedział Witold Hensel, że należy jej się miano ówczesnej kaplicy sykstyńskiej. Sztukę pierwotną cechował wielki dynamizm. Podstawowa tematyka obejmowała głównie świat zwierzęcy i związane z nim sceny łowieckie, w których zastosowanie miało łuk, broń działająca na odległość. Artyści pierwotni stosowali farby o różnym natężeniu kolorów, wyrabiane z naturalnych barwników, łączyli sproszkowaną ochrę z tłuszczem zwierzęcym i w ten sposób uzyskiwali imponujące kolory. Jednym z takich malowideł odkrytych w jaskini Lascaux jest galopujący koń i widoczne nad nim strzały. Inny obraz wyobraża jelenia, wykonany częściowo techniką natryskiwania rozrzedzonymi farbami. Uwidocznione szczegóły anatomiczne pięknego poroża jelenia wskazują na znajomość budowy zwierząt. Przykładem potwierdzającym zainteresowanie obyczajami zwierząt jest scena z dwoma reniferami. Stojący samiec obwąchuje przykurczoną samicę. Obraz ten odkryto w grocie Font de Gaume, również we Francji. Szczególne wrażenie sprawiają sceny zbiorowe pełne dynamizmu i ruchu, przedstawiające bizony, konie, renifery i dziki. Malowidła wykonane techniką polichromowania w kolorze czerwonym znajdują się m.in. w słynnej jaskini Altamira w północnej Hiszpanii. Tematyka zwierzęca sztuki pierwotnej wskazuje na ścisłe jej powiązania z wierzeniami, które wynikały z troski o zapewnienie żyjącym wówczas ludziom właściwej egzystencji i rozwoju gatunku.
Ludzie pierwotni, pisał swego czasu jeden z czeskich archeologów, szukali pomocy wszędzie, gdzie spodziewali się ją uzyskać. Główną ich troską było zapewnienie sobie sukcesów myśliwskich, gdyż od tego często zależało istnienie plemienia. Prymitywna myśl ludzi pierwotnych skierowana była na wykorzystanie magii myśliwskiej, co stało się niewątpliwie główną i jedyną pobudką rozwoju sztuki pierwotnej. Myśliwi wierzyli, że namalowanie zranionego lub schwytanego zwierzęcia ułatwi im w rzeczywistości schwytanie zwierzęcia prawdziwego. Polowanie lub walka z wrogiem musiały się odbywać dokładnie tak, jak przedstawiał obraz magiczny. Nadawali oni po prostu konkretne kształty swoim pożądanym działaniom, własnym pragnieniom. W ten sposób odwoływali się do potęgi magii. Według swoich prostych pojęć religijnych widzieli przed sobą nie obraz zwierzęcia, lecz samo zwierzę. Obraz i rzeczywistość były dla nich identyczne. Dlatego sztuka pierwotna jest tak naturalistyczna. Wierzyli, że obrazy wiernie odzwierciedlają życie i że czary będą skuteczniejsze. W interesie więc całego plemienia leżało, aby artysta wykonywał obrazy możliwie najbardziej zbliżone do rzeczywistości. Pierwotnie artyści malowali więc zwierzęta w sytuacjach wyobrażających prawdziwe łowy, bo to miało gwarantować łatwą zdobycz. Taką wymowę mają sceny łowieckie, przedstawiające ukrytych w zaroślach myśliwych, rażących strzałami stado reniferów, bizony napędzane na urwisty brzeg. Malowidło z groty Font-de-Gaume we Francji ukazuje mamuta z wyrytym, daszkowatym urządzeniem zasadzki, który zapada się przed nim. W jaskini Pindal na obszarze hiszpańskiej Asturii znaleziono rysunek słonia z wyraźnym zaznaczeniem komory sercowej jako czarnej plamy stanowiącej cel dla myśliwego. Duże wrażenie robi malowidło tzw. czarownika, odkryte w jaskini Trois Frères w południowej Francji. Czarownik odziany w skórę, z dużymi rogami i z końskim ogonem, wykonujący taniec kultowy, wyobraża fantastyczne zwierzę. W tej samej jaskini znaleziono również inną podobiznę czarownika ubranego w skórę bizona, grającego na piszczałce i tańczącego. Na rogu znalezionym w miejscowości Teża we Francji były wyryte postacie ludzkie w przebraniu kozic. Tajemnicze postacie przyozdobione skórami zwierzęcymi mogły zajmować się czarami lub magicznymi przepowiedniami. W strojach tych bowiem czarownicy wykonywali czynności obrzędowe związane z magią myśliwską. Przypisywano im umiejętność przewidywania następstw i wydarzeń podczas polowań zbiorowych. W podobny sposób przyodziewali się myśliwi, którzy podchodzili do upatrzonego stada łownej zwierzyny. Taka interpretacja sztuki pierwotnej, jakkolwiek poprawna w swych teoretycznych założeniach, byłaby znacznie uproszczona i zbyt ograniczona, gdybyśmy nie uwzględnili faktu, że przedstawione na malowidłach i rytach postacie zwierzęce lub ludzkie mogły stanowić, według ówczesnych wierzeń, pewne symbole, pod którymi kryły się określone bóstwa oraz związane z nimi zjawiska kultowe. Bogowie pod postaciami zwierząt i ptactwa znani są przecież w wielu późniejszych religiach.
Jakie to były symbole i co one przedstawiały, wiedzieli tylko twórcy sztuki pierwotnej. Dysponując magicznym schematem symboli, próbowali, jak podkreślił znany badacz francuski André Leroi-Gourhan, wpływać na przyszłe wydarzenia ówczesnego świata i podporządkowywać swej woli nie zawsze pomyślne dla nich zjawiska przyrody. Już w początkowym okresie rozwoju Homo sapiens fossilis, kopalny, nastąpił podział tego gatunku ludzkiego na kilka ras. Za bezpośrednich naszych przodków uważa się białą rasę kromaniońską, nazwaną tak od stanowiska Cro-Magnon w departamencie Dordogne we Francji, położonego w tym samym zespole wapiennych wzgórz, co słynna grota Lascaux, blisko ujścia Wezery do rzeki Dordogne. Ludzie rasy kromaniońskiej wyróżniali się wysokim wzrostem i silną budową ciała. Wykazywali mocne sklepienie czaszki, charakterystyczny zanik łuków nadoczodołowych i wyodrębnienie się typowego podbródka w dolnej szczęce. Takie cechy antropologiczne wykazywał odkryty szkielet około 40-letniego mężczyzny, którego ze względu na wiek rzadko osiągany w tych odległych czasach nazwano symbolicznie starcem z Cro-Magnon. Homo sapiens rasy kromaniońskiej, któremu przypisuje się sztukę pierwotną, był również twórcą nowej i rozwiniętej kultury przypadającej na tzw. górny paleolit. Nazwa paleolitu wywodzi się z greckich słów paleos, stary, starszy i litos, kamień. W Polsce paleolit trwał stosunkowo krótko, około ćwierci miliona lat i zakończył się około 10 tysięcy lat temu, to jest po całkowitym ustąpieniu z naszych ziem lodowca. W świetle ostatnich odkryć afrykańskich, na przykład na obszarze Etiopii, początki dziejów ludzkości, a więc starszej epoki kamiennej, paleolitu, sięgają około 3 milionów lat, kiedy to pierwsze istoty człekokształtne zaczęły przystosowywać do swych prymitywnych potrzeb napotkane naturalne utwory z krzemienia i kamienia. Kultura górnego paleolitu wykazuje znaczny rozwój zarówno w dziedzinie materialnej, jak też duchowej. Przykładem postępu technicznego stają się obozowiska człowieka paleolitycznego, na których wznoszone były oryginalne budowle szałasowe, skonstruowane z kości mamutów i skór zwierzęcych. Między innymi taką konstrukcję mieszkalną, do budowy której użyto łopatek, miednic i długich kości mamucich, pochodzących z kilkudziesięciu osobników, znaleziono przy ulicy Spadzistej w Krakowie. Wieki określa się na blisko 20 tysięcy lat. Podobne chaty zbudowane z kości mamutów odkryto na Ukrainie. Na Morawach w miejscowości Dolni Westonice i w Predmosti pod Ołomuńcem stwierdzono podczas wykopalisk masową zagładę mamutów, które napędzane całymi stadami były strącane przez łowców z wysokich skał w przepaść. W dziedzinie wierzeń i obrzędów człowiek paleolitu przejawiał szczególną troskę o zmarłych, czego przykładem może być odkryty przed laty podczas prac kanalizacyjnych w Brnie, stolicy Moraw, grób łowcy mamutów.
Zmarłego ułożono w płytkiej jamie grobowej, wyłożonej zapewne skórami, wyposażając go w narzędzia i broń wykonane z krzemienia i kości. Szyję zmarłego zdobił naszyjnik, wykonany z przekłutych zębów zwierzęcych i ozdobnych kościanych krążków. Miały one nie tylko znaczenie ozdobne, lecz również posiadały magiczną moc przekazywania zręczności i siły, którą przypisywano przedmiotom wykonanym z kości, zwłaszcza z zębów dzikich zwierząt. Zgodnie z panującym wówczas zwyczajem posypywano zmarłego sproszkowaną ochrą, która po rozłożeniu się zwłok zabarwiała kości szkieletu na kolor czerwony. Ochra symbolizowała krew, która miała dać nowe życie zmarłemu. Następnie zwłoki przykryte były mamutową łopatką, podpieraną z obu stron długimi kłami, tak zwanymi ciosami. Zwyczaj taki był rozpowszechniony szczególnie na ziemiach północnej Polski wśród gromad zbieraczy i myśliwych w następnych tysiącleciach. Podobne groby szkieletowe, barwione ochrą w celach magiczno-wierzeniowych, odkryto nad jeziorem Kisajno na Mazurach, a w miejscowości Łojewo koło Inowrocławia czaszkę zabarwioną ochrą. W miejscowości Dolni Westonice na Morawach odnaleziono grób kobiety sprzed 20 tysięcy lat. Zmarła była ułożona na boku, nogi podkurczone, do rąk miała wciśnięte 10 zębów polarnego lisa. Zwłoki były posypane ochrą i przykryte łopatkami mamuta z wyrytymi tajemniczymi znakami magicznymi. Ludzie pierwotni wykazywali pewien realizm w pojmowaniu pośmiertnych losów człowieka. Świadczą o tym znalezione w grobach w Brnie i w Dolni Westonice pozostałości pożywienia danego zmarłym na ich drogę w zaświaty. Zwyczaj taki wynikał z wiary, że życie człowieka nie kończy się wraz ze śmiercią. W społecznościach z końca paleolitu szczególne znaczenie miała pozycja kobiety, która decydowała o więzach pokrewieństwa w ramach rodu. Kobiety wykonywały również niektóre prace gospodarcze, zajmowały się gromadzeniem żywności, opiekowały się ogniem, co miało istotne znaczenie w okresie zakładania pierwszych stałych siedzib. Powolna zmiana trybu życia decydowała o rozwoju wierzeń i obrzędów kultowych, mających wpływ na płodność kobiet, a tym samym na zwiększanie się grup ludzkich. Tak wytworzył się kult płodności kobiety, matki i rodzicielki, powstanie matriarchatu. Pozycja społeczna i religijna kobiety w okresie matriarchatu spowodowała, że kobieta stała się głównym tematem ówczesnej twórczości plastycznej i rzeźbiarskiej. Do dzisiaj zachowały się liczne figurki kobiece rzeźbione w wapieniu lub w kości. Owa dziedzina sztuki pierwotnej miała znacznie szerszy zasięg terytorialny niż malowidła i ryty jaskiniowe, znane głównie w Europie Zachodniej. Jedną z najbardziej znanych figurek kobiecych z okresu paleolitu górnego jest tzw. Wenus z Willendorfu w Austrii. Przedstawia ona wyjątkowo krzepką, silnie zbudowaną, dojrzałą kobietę z oryginalną fryzurą. Artysta celowo podkreślił cechy płciowe kobiety, nadmiernie wyolbrzymił piersi, uda i pośladki. Nie interesowały go natomiast szczegóły twarzy. Wenus z Willendorfu została wyrzeźbiona z miękkiego wapienia, ma 11 cm wysokości.
Natomiast wyrzeźbiona z kości mamuta Wenus z Lespugue we Francji stanowi prawdziwy kunszt mistrzowskiego wykonania. Ma ona niewielką główkę, wąskie ramiona i delikatną klatkę piersiową, biodra wyraźnie zaokrąglone, znamionują cechy kobiecości, nogi wysmukłe o ledwo zaznaczonych stopach. Figurka ma około 15 cm wysokości. Podobną figurkę kobiecą pochodzącą z Moraw wykonano z surowca powstałego z mieszaniny iłu, startej kości i tłuszczu. Figurki te były wyrazem czci dla kobiety. Przejaskrawianie cech płciowych będących wyrazem kultu płodności świadczy również o ówczesnych pojęciach o urodzie kobiecej. Jerzy Głosik W kręgu Światowita. Taśma trzecia, koniec ścieżki drugiej.